Well, I saw it's West Side Story. Well, I saw it's just alright. Well, I saw it's West Side Story. Well, I saw it's just alright. Hey man, just alright. Just alright. Well, I saw it's West Side Story. Well, I saw it's just
Tu nas trzymają, więc spokojnie.
Jak chcecie, to ja was trzymam, tylko czy...
Tak. No jak sobie wszyscy przepłyną, pojedziemy własną ekipą. Dzień dobry w ogóle, szanowni państwo. Witamy na kanale Leśnych Ludzi. Ze znajomymi na kajakach. Czekamy na innych. Patryk tam jest. Patryka znacie.
Siema!
A tam płynie pies.
Jak to gdzie? Ustaw się do kamery, Stasia.
Dobra, to... Proszę? No dobra, okej.
Dobra, obracamy się.
Tą panią znacie, Julę znacie, moją żonę znacie. I kolizja. Janek, była kolizja?
Była kolizja.
Klimatyczny most mamy. W ogóle to jest Mała Panew. Jak się nazywa, gdzie my ruszali? Kojarzysz?
Zaraz powiem.
O. Trzeba walczyć.
I saw it's West Side Story. Well, I saw it's just alright. Well, I saw it's just alright.
No dasz sam radę, Janek. Dajesz, dajesz.
No daję, daję. Może z kamerą lepiej.
To w drugą stronę. Tylko lewa, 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 Janek tylko. Tam była właśnie gleba i zguba plecaka, więc jakby ktoś widział czerwony plecak, to bierzemy. Niedobrze, niedobra sytuacja, tam jest awaria, więc no musimy się zatrzymać i zobaczymy, co się będzie działo. A tam Patryk nam macha, no. Zamiast pomagać, to nam macha.
Jak to się stało?
Gleba. My też zaraz przywalimy w kamień. Trzeba ratować, no. A jak ze sprzętem? Dużo straciliście, w sensie jakaś elektronika czy coś w tym rodzaju? Wszystko? To niedobrze.
A ty po nas znosi. Płyniemy tam. Płyniemy tam, no tati.
No już, już, już. Płyniemy, płyniemy. O, gałęzie. My też krzaki.
Gałąź w wodzie.
Na takiej rzece, żeby sobie glebę zaliczyć kajakiem. No, mistrzostwo świata. Nasi znajomi nie żona zaliczyli glebę.
Płyniemy tam.
Jak to się mówi, że na kajaku ciężko się wywalić. No im się zdarzyło. Szkoda sprzętu. Mieli zabezpieczone odpowiednio? To chociaż tyle. No tutaj mam drona, wiecie, więc tutaj byłaby tragedia, jakbym się wywalił. Ale plecak nie jest mokry, tak mi się wydaje przynajmniej. No. Teraz zaraz będzie kolizja. Kolizja. Totalny hardcore, tyle ludzi po prostu, że co chwilę się klinują ludzie. No tam niestety będę musiał odłożyć nagrywanie. Nie, niestety nie. Ale każdy tutaj płynie. Postaram się przepłynąć pierwsi, bo jesteśmy tutaj w kolejce. A jesteśmy fajnie ułożeni, więc Janek, nie wiosłuj teraz, ja to zrobię. Jak tam? Daliście radę?
Tata chce z Julą jechać. A tak chce z Julą jechać. A tak chce z Julą jechać. Tam płyną.
To się nie da płynąć normalnie. Tu nie ma kontaktu z naturą, po prostu ciągłe krzyki, histerie i w ogóle, no trudno. Naprawdę spodziewałem się czegoś innego. Mimo tego aktywnie w terenie, fajna sprawa. No. Zobaczcie, ile kajaków, nie? Teraz zamiana, płynę z Julą, Janek płynie z mamą.
Bo niech się obrazi.
What I saw is just alright.
No.
What I saw is just alright. What I saw is just alright. Just alright. Man, just alright.
Komercyjny bardzo spływ, jak widzicie, bardzo dużo kajaków. Bardzo dużo. Janek niestety tutaj nie może sobie poradzić, więc muszę mu pomóc. Uwaga! O, dosyć często kolizje. Lecimy.
Nie tam. Wszystko przeszło.
Nie, skąd? Przeszło. <laughs> Nadajesz, Janek.
Płynę.
Płyń. Idzie ci to jakoś? Trochę mu pomogę. A w ten sposób. No i ogólnie, no zobaczymy jak będzie. Jak się uda, to może nawet jakieś kadry z powietrza zrobimy. Bo mam tutaj ze sobą drona. Janek, Janek, prostuj. Prawym, prawym, tylko prawym. O właśnie.
O właśnie, i dobrze. I teraz już sobie będzie płynął. No i mamy tutaj akurat właśnie drona, może nam uda się puścić z powietrza coś, jeżeli będzie taka oczywiście możliwość. W ogóle wziąłem dzisiaj plecak, który ostatnio recenzowałem na kanale, ale chciałbym coś o nim powiedzieć, bo niestety stało się małe nieszczęście, się popsuło. No i muszę... Prawym, Janek, prawym. Jasio, ty nie widzisz, jak nam hamak zanosi? Patrz. Znaczy ten kajak.
Za dużo bushcraftu.
Za dużo bushcraftu, no właśnie. Chciałem parę słów o nim powiedzieć, ale to może jak się zatrzymamy, bo niestety jest dosyć... No, nagrywanie na kajaku jednak to jest sztuka, jest ciężko, bo jednak no, trzeba non-stop kontrolować wszystko, co się dzieje. Jak na razie urokliwe, tylko dużo ludzi, no komercyjny bardzo mocno spływ. Żona, jak tam?
What I saw is just alright. What I saw is West Side Story. What I saw is just alright, alright, just alright, just alright. What I saw it's just alright. What I saw it's just alright.
Brakuje uchwytu takich spraw niestety, no bo nagrywam materiał i co chwilę muszę korygować kurs, bo gdzieś nas spycha. No ale no cóż, jakoś sobie radzimy. Prawda, Jula? Tylko prawym wiosłem, Jula, tylko, znaczy prawą stroną. No słuchajcie, jeżeli chodzi o akcję ze spływem, to jak wcześniej wspomniałem, dosyć duża komercja, bardzo dużo kajaków, nie ma takiego kontaktu z naturą, gdzie można sobie po prostu popływać na spokojnie, nie? I wyciszyć krzyki ciągłe, hałas, no kolizje na rzece kajakowe, bo jest chyba z 200 kajaków, coś koło tego, więc no nic nie zrobimy. Są też nasi miłośnicy bushcraftu, hamaki. Spoko. Chociaż w sumie to nie wygląda na hamak. Szałas, to jest szałas, nie hamak, słuchajcie. No, teraz tak to wygląda i dalej płyniemy. Patryk, jak ci się w ogóle podoba na spływie?
Elegancko.
Tylko że dużo ludzi, nie?
Dużo ludzi, jest trochę ciasno,
Ale ogarniamy.
ale generalnie towarzystwo doborowe.
No, ciśniemy dalej. Jula, tylko lewym, wiosłuj lewym. Dajesz, dajesz, Jula. Zobaczymy, czy sobie Jula poradzi. Dobrze. I teraz raz prawym i lewym. Teraz prawym, tylko dwa razy. Raz, dwa. Jeszcze prawym. Trzy. Walcz prawym, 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 tylko prawym, prawym. Niech cię wyprostuje.
I już prawym. I teraz lewym skontruj. O, jeszcze raz lewy. Jeszcze raz lewy. No, zobaczcie, ile ludzi tam jest, nie? No masakra. No i ogólnie spływ zakończony. Czy jestem zadowolony, czy mogę to miejsce polecić? No, ciężko mi powiedzieć, no bo wszystko tak naprawdę jest dograne, tak jak powinno być dograne, no ale niestety jest tyle ludzi, taka komercha, że to się nie da odpocząć. O, nie da się odpocząć. To nie jest przyjemność, kiedy pływa się kajakiem i co chwilę o kogoś się obija, bo naprawdę multum, zresztą sami widzieliście na przebitkach, jak to wygląda.
What I saw is just alright. What I saw is West Side Story. What I saw is just alright, alright, just alright.
<laughs> Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, szanowni państwo. Dawno nas nie było na kanale Leśnych Ludzi. Przez 3 tygodnie nie było żadnego materiału. Pora to nadgonić. Sorry, wiecie, no wakacje. Tutaj w moim przypadku zmiana pracy. Zresztą w przypadku Golasa tak samo. A w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale Golas to w ogóle hajdnął się ostatnio, więc Golasie, wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. No i wiesz zresztą, nie? Słuchajcie, więc tak, co się ostatnio u nas wydarzyło? Byliśmy, no w ogóle mam taką scenerię, jak widzicie, jesteśmy u mnie na ogrodzie, ponieważ moje dzieciaki miały ochotę przespać się w terenie, a niestety nie mieliśmy możliwości wyskoczenia w teren, więc wraz z żoną postanowiliśmy, że zrobimy taki mały domowy biwak, nie? No, każdy z Was pewnie swoim dzieciakom coś takiego organizuje, więc my tak samo zorganizowaliśmy naszym dzieciom i padło na to, że po prostu śpimy w ogrodzie, w namiocie i przespaliśmy z piątku na sobotę. Tak, dokładnie, z piątku na sobotę tutaj, na tej miejscówce było, wiecie, ognisko. O, zresztą zobaczcie sami, jak to wyglądało.
What I saw is just alright.
Dobry wieczór, szanowni państwo. Ponieważ mamy noc spadających gwiazd, postanowiliśmy, że spędzimy sobie noc na ogródku. Namiot rozbity, więc będziemy nocować. No, co prawda na ogródku, nie mamy możliwości wyskoczyć w teren, no ale przynajmniej taka frajda troszeczkę na świeżym powietrzu, nie w domu. Poleżeć i poobserwować gwiazdy. Wy pewnie tych gwiazd w tej chwili nie widzicie, my widzimy, no gwiazdy spadają, liczymy i zobaczymy, ile uda nam się naliczyć.
Na razie zauważyliśmy jedną.
Na razie jedną, no ale zawsze coś. No więc spoko. Tam w ogóle ognisko płonie, o. No i ogólnie jeszcze w ogóle taka mała awaria. No niestety mój plecak, który ostatnio zakupiłem i pokazywałem go na recenzji, link do tej recenzji jest gdzieś tutaj. Po prostu uległ małej awarii, ja mam go tutaj ze sobą, zaraz wam pokażę, o co chodzi.
Uległ awarii na spływie kajakowym, trochę przemókł i po prostu potem trochę ciężaru niósł, bo niósł przede wszystkim drona, niósł przede wszystkim no, kuchenkę, jakieś tam pierdoły, wiecie, dla dzieciaków. Więc trochę ten plecak ważył, trochę przemógł i po założeniu na plery po prostu puścił szwy. Na pewno z plecakiem nic by się nie stało w przypadku, kiedy na przykład zerwałbym całe ramię, ponieważ ma podwójne zabezpieczenie, więc no, nie było takiej sytuacji, żeby mi plecak opadł. Ale ten plecak jest kupiony w Millwordzie, o ile dobrze pamiętam. Uważam, że każdy dobry sklep internetowy powinien mieć wzorową obsługę klienta, jeżeli chodzi o zwroty i reklamacje. Bo nie sposób jest wydać kasę, a potem umyć ręce od tego i powiedzieć: chłopie, martw się sam. Żeby była sprawa jasna, nie możemy obwiniać sklepy internetowe, czy też sklepy normalne, takie stacjonarne, za to, że coś wam się zepsuło w przedmiocie, które kupiliście w tym sklepie. No czemu? Dlatego, że oni tego nie produkują. Po prostu. Jeżeli coś się stało, to na linii produkcyjnej i tak naprawdę sklep ma obowiązek przyjąć reklamację i ją rozpatrzyć. I właśnie wpadł nam ostatnio do głowy fajny pomysł, żeby sprawdzać reklamacje w sklepach internetowych. Jeżeli dobry sklep internetowy ma fajnie rozwinięty serwis i reklamację, dział serwisu reklamacji i możemy sprawdzić, jak to funkcjonuje, to czemu nie? Więc słuchajcie, jeżeli macie jakieś propozycje przedmiotów, które chcielibyście do nas przesłać, przesyłajcie, piszcie maile, najlepiej maile. I my po prostu zajmiemy się taką reklamacją i pokażemy sklep internetowy, w którym zakupiliście, ocenimy ten sklep, czy jest spoko, czy jest niespoko. Taki szybki pomysł, nie? I teraz właśnie, że chciałem zacząć tę serię, bo ja ten plecak, jak wspomniałem wcześniej, kupiłem w sklepie Millworld i będę go wysyłał na reklamację. Jak na przebitkach widzicie, mamy tutaj uszkodzenie zerwania ramienia, po prostu się odpruło. No ale na pewno nie spadnie z tego powodu, że tutaj leci dodatkowe zabezpieczenie, więc spoko, nie? Ale mimo tego jest to produkt, który powinien się nadawać na reklamację. No i zobaczymy, jak Millworld zareaguje. Ja oczywiście przejdę przez cały proces reklamacji. No i zobaczymy, co Millworld nam odpowie. Hamaczek od Leśnego Ludzika. Tak jak wspominałem na poprzednich moich materiałach, ten hamak służy do wiszenia w ogrodzie. Rozwiesiłem go na początku wiosny, coś koło tego. I wisi do tej pory. Taki mój eksperyment, czyli po prostu rozwiesiłem hamak, nie zwijam go, warunki pogodowe były różne, w lipcu mocno dosyć lało i ten hamaczek tak naprawdę, zobaczcie, jak on wygląda. No ma tutaj trochę brudu, <laughs> ale nic się z nim nie dzieje. Oczywiście bardzo często w nim wisiałem. Stojak tak samo się spisuje na medal, nic się nie dzieje. Mam tylko mały problem z tym, żeby sobie tutaj rozwiesić cięciwę i oglądać na uchwycie do telefonu jakiś tam filmik podczas mojego odpoczynku w ogrodzie. Z jakiego powodu? Takiego, że jak po prostu sobie usiądę, ramiona tego stojaka po prostu się zginają i cięciwa opada. No ale to na temat stojaka już było mówione. A teraz w ogóle ten hamaczek od Leśnego Ludzika. No słuchajcie, w mojej ocenie naprawdę bardzo dobry produkt. Nic się z tym nie dzieje. Mogę to porównać do Decathlonu, czyli hamaka, który kosztuje tam 49 zł chyba na dzień dzisiejszy. Jeżeli się mylę, to poprawcie mnie. Sprawa wygląda tak, że swojego czasu hamak z Decathlonu rozbiłem sobie w tamtym miejscu na moim poddaszu, czyli nie na moim poddaszu, na moim balkonie. I tak samo przez cały sezon ten hamak tam wisiał. I co się stało? Po prostu on się przebarwił i materiał się na tyle osłabił, że w pewnym momencie, kiedy po prostu sobie go rozbiłem w terenie, popruł się. Tutaj nie ma takiej możliwości, żeby tam ten hamak się popruł, więc ogromny plus. Co ja mogę powiedzieć? Naprawdę bardzo dobre wykonanie. Nie widać żadnych pruć po jakimś tam okresie użytkowania. No w sumie no 3 miesiące w terenie, tak? Cały czas na dworze. Dworzu, na polu, na terenie otwartym, zwać jak zwać. Nic się kompletnie nie dzieje. Naprawdę polecam, tak? Jeżeli lubicie wspierać polskich twórców, polskich pasjonatów, polskie produkty, to warto dołożyć parę groszy i po prostu kupić hamak u Leśnego Ludzika, bo naprawdę, naprawdę fajna sprawa. Materiał szeleszczący, taki oltalionowy można powiedzieć. Miałem na początku do niego małe zastrzeżenie. <coughs> Sorry, no bo wiecie, no z reguły hamaki są z ripstopu, a ten jest taki oltalionowy. Byłem trochę zdziwiony, no ale naprawdę bardzo wygodny, bardzo się fajnie na nim leży, odpoczywa. Mogę polecić w 100%.
Well, so it's just a ride. Well, so it's just.